Witajcie moi kochani. Po nocy jeszcze kucyka mam, jeszcze go nie zdjęłam. Ale dobra, jakiś taki dzisiaj typowo siedzeniowy w domu będę miała dzień. O tak, kawę mam i. Przyszła paczuszka. W weekend była promocja na BeGlossy. Zimowy duet, dwie paczuszki kosztowały 89 zł i dzisiaj do mnie przyszły. Jestem bardzo ciekawa. O matko, jak mam to otworzyć? Dwa kiepski nóż sobie wzięłam. Dobra. Się widzę, że one są w dwóch oddzielnych pudełeczkach. To bardzo fajnie. Przydadzą mi się takie pudełeczka. Nieduże. O, dobra, już rozszczepiłam. Mam jedno i mam drugie. O matko, o matko. <clears throat> Wiadomo, jak zapakują, tak zapakują. Czekajcie, bo tu śmiecie lecą. Dobra, tu. Dobra. Już powiedzmy, że się do jednego włamałam. Prawie. Jest! Włamałam się. Jest. Dobra. Nie wiem, co kompletnie jest w tych pudełeczkach. Otwieramy. Ale ładnie zapakowane, zobaczcie. Ulotka. No to rozwiązujemy. Ktoś puka?
Nie. Ja.
Nagrywam, co chcesz?
Nic.
Musiał przyjść zobaczyć, co otwieram. A zaczęłam się śmiać z pierwszej <laughs> rzeczy. Skarpetki. 36, 38, 29,99. Uuu, dwie pary, jeszcze lepiej. Powiem Wam, że no dobra, kolory może mało moje. No to jakiś chyba w kosmosie kot, jak dobrze widzę. A drugie takie paseczki. Spoko, przydadzą się. Medicine, skarpetki, dwupak wysokiej jakości bawełny. Nieuciskowe. O, to super, jak będą nieuciskowe, coś dla mnie. Druga rzecz, maseczka miodowa. Nie ma po polsku nic. W ogóle wiecie co, tak wczoraj sprzątałam, że o tu między paznokciem a opuszkiem mnie boli i po prostu tak mnie boli. I teraz podrażniłam, otwierając pudełko. 15 minut. Trzeba na pewno przytrzymać. Były do wyboru trzy. Ryżowa, miodowa i bambusowa. No to super, że mi się trafiła miodowa. I taka jedna maseczka kosztuje 23 zł. Nie będę Wam czytała nazwy, bo oj, źle trzymam, bo to nie dla mnie nazwa. Druga rzecz. Płatki pod oczy. Wydaje mi się, że je raz miałam i byłam zadowolona z firmy Biotanique. I one 6 zł. Maseczki, liftingujące maseczki pod oczy. No i dobra. Pomadka. Pomadka firmy Yoko. Nawilżająca pomadka do ust za 19,50. Kolor taki różowaty, ale to nic, ja lubię różowate. Kremiki, nie kremiki, tylko różowate pomadki. I oj, następna rzecz. Szampon do włosów hipoalergiczny. Ostatnio mamie oddałam szampon z tamtego BeGlossy adwentowego z Gliskur oddałam jej szampon. A dzisiaj mi się trafił nutka hipoalergiczny. Szampon do włosów 12,99 za tą buteleczkę.
Fajnie. Akurat mi się zaczęły powoli kończyć szampony. Następnie mamy z Bioderma. No ale nic mi tu nie mówi. O, korygujący preparat zwężający pory. Coś dla mnie, bo ja mam tutaj pory na nosie. <laughs> 69,99 za 30. Tu mamy 30, czyli taka cena. Mam nadzieję, że to nie daje żadnego koloru. Zamknięte. Na razie nie będę otwierać. Musiałam przerwać. Moi rodzice przyjechali na kawę, bo moja mama się wybiera tam do lekarza u nas w Łęcznej. Źle się ustawiłam. Wojtka drugi <laughs> raz położyłam, bo niestety usłyszał, że ktoś przyszedł i już było tyle jego spania. Dobra, kończymy ten boksik. Ostatnia rzecz. Krem do rąk, sucha skóra. Zawiera ekstrakt z konopi. Nic nie czuję. Fajnie, kremów nigdy nie za wiele, tak? Tyle, że ja mało zużywam tych kremów. Idziemy, to mamy. Pełnowymiarowy produkt. 9,99. No i dobra. A dla klientów VIP był jakieś serum. Niestety nie jestem klientem VIP. Dobra, jedno pudełeczko mamy zrobione. Teraz do drugiego muszę się włamać, tak? O matko, znowu się muszę włamać. A to nie jest tak łatwo. Zaklejali taśmą. O. Oj. O. Dobra. Już prawie, już prawie. Jestem bliżej niż dalej, tak?
O, wiecie, właśnie przyszły mnie dreszcze. Ja strasznie nie lubię jak drapanie papieru i wiem, że to jakoś się tam nazywa, że to faktycznie wiele ludzi tak ma i po prostu o, aż mnie dreszcze przeszły przez całe ciało. Dobra, drugie pudełeczko wygląda już tak. Mam nadzieję, że mówiłam cenę, że 89 zł za te dwa pudełeczka. Tu mamy ulotkę. Oj. O. I otwieramy. <laughs> Pięknie zapakowane. I dobra. Sobie otworzę ulotkę, będę od razu Wam czytać. Pierwszą maseczkę, którą miałam. Maseczka kojąca, peel off, <clears throat> mleczna. Bardzo mi się podoba jej zapach. Przyjemna w użytkowaniu. 4,99, więc spoko, na pewno się przyda. Tu mamy AA, nawilżający podkład wygładzający antybakteryjny z selerem. Selerem, dobrze wyczytałam. Co to jest? 34,99 za 30. To mamy 30. Nawilżający podkład wygładzający. <clears throat> Czekajcie. Nawilżający podkład wygładzający to promienny, zdrowy wygląd, ujemnienie i gładkość skóry. Łączy w sobie walory pielęgnacyjne, działając nawilżająco oraz antybakteryjnie. No dobra, dobra, jasne. No zobaczymy. Ja nie używam podkładów, no ale dobra. Następny mamy Bioderma, drugi. I tu już mamy koloryzujący krem z punktowym zielonym kolorem. Korektorem, Boże, jak ja czytam. 54,99. Dobra, czaję. Tu jest ten zielony. Widzicie, jest lustereczko. A jak rozkręcacie, mamy kolor. No dobra. Koloryzujący krem to już bardziej trafione. Pod warunkiem, że będzie kolor trafiony. Bo to tak wiecie. Cenę mówiłam. Następne mamy Orientana. Kieszonkowy żel do rąk, imbir i trawa cytrynowa. Składniki pochodzenia naturalnego, jest też alkohol antybakteryjny. Cena 18,99 za 30, czyli za ten cały produkt. Następny mamy pewnie balsam do ciała, których ja nie używam.
Będę musiała komuś wcisnąć. Balsam do ciała Nivea 28,99. Odżywczy balsam do ciała z owcem zawierający 98% składników pochodzenia naturalnego. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Następną rzeczą mamy coś takiego firmy Lirene. Serum ujędniające biust i dekolt. Zobaczmy. 5 ampułek po 7 ml, 22,90, 22,49. No i fajnie, fajnie. Będziemy się smarować biuścik. Może się trochę podniesie. I ostatnią rzeczą trafił mi się różowy żel pod prysznic 16,49. Będą jakieś tutaj olejek arganowy, zapach wody z dzikiej róży. Ładny, delikatny zapach. No dobra, <clears throat> więc myślę, że za tą cenę bardzo spoko. Jest jeszcze jakiś voucher, pewnie na tamtym też coś było, ale już nie wiem. Myślę, że za 90 zł ilość tych kosmetyków spoko, spoko. Jestem zadowolona. No powiedzmy mniej może z podwójnych kremów do rąk, ale dobra, może zużyjemy to żel pod prysznicem. Oczywiście chętnie wytestuję ujędnienie biustu. Balsam do ciała to powiedzmy, że mam dwa na otwarte, jeden zamknięty, ten jest, co jest? A, z Glossy, nie, z BeGlossy, z adwentowego też miałam balsam do ciała, czy tam lotion. Oddałam go mamie na święta. A tutaj zostaje mi następny, więc zobaczymy, co się z nim stanie. To jakaś widzę oznaka, że miękka buteleczka, że pewnie ją będzie można złożyć i zwinąć i wyrzucić. Maseczki, jak to maseczki, zawsze rewelacyjna sprawa. Płatki pod oczy tak samo, zaraz je schowam pewnie do lodówki, a resztę ukryję przed mężem.
Nie no, pokażę mu, ale później. No dobra, do zobaczenia. Pa! Szybko się z Wami rozłączyłam, bo chciałam szybko się pouczyć, póki Wojtek spał. Zobaczcie, co teraz robi.
Robi mamie zadanie.
O, tu miałeś sobie włączyć. Włącza sobie te... O! Raz, kochanie. Raz! I jedzie. I on tak ogląda, jak sobie jeżdżą samochody. To jest właśnie moja nauka na prawo jazdy.
I na pierwsze pytanie odpowiedziałam dobrze.
Tak.
Bo też nacisnęłam ta, nie i było dobrze.
No. I Wojtek tak właśnie z mamą się uczy. A mama tyle umie, co i nic. Wiosna ją zastanie, im się zda prawo jazdy. Prawda, Wojtuś? No co powiesz? Zjadłeś zupę mamie? No to następne pytanie sobie weź. O, tu będzie jeździł. Raz mama mówiła. O matko. Chłopie, patrz. Raz starczy. Ślicznie, tak. Jadą. No właśnie. <laughs> Tak, nagrywać będziemy haul z Lidla, prawda? Tak, byliśmy bez w Lidlu i robimy haul Lidla. Tak. Nie, na stół nie wchodzimy. Na stół dzieciom nie wolno. Ręcznik papierowy. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tego nagrywania wspólnego, tak? No już. Aj, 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 aj. Biedne dziecko nie ma jak się tu rozsiąść. To później będziesz nagrywał, dobra? Kaszka dla Wojtusia, tak? To kaszkę pokazuj, ty kaszkę pokazuj. Jedno masełko. 83%. Tak? Trzy proteinowe mamy teraz w promocji w Lidlu. 3 w cenie 2. Ty mi się nie włamuj do tego masła. O matko, to będzie ciężkie. No, pokaż ładnie. Śmietanka. Chyba powinna mama o tak opuścić, tak? Dzieniunio. A się mama nie będzie pokazywać. Jeden ser żółty Gouda. Już idziesz, to papa. Wziął co chciał i poleciał. Jedna rzecz, którą właśnie zgrzeszymy. Krem czekoladowy. Jakiś.
Jedne piratki z indyka. Oczywiście standardowo mieloneczka. Tu nam się udało trafić szyneczkę za 2,99. Tak, to szyneczka? Jest tak napisane, że nie wiem, co to jest. Bo z tyłu to nie ma tak napisanego, że jest to szynka. Drugie mamy filet z piersi kurczaka. I właśnie sobie przypomniałam, że te plasterki są cholernie cienkie, że po prostu słońce przez nie przebija. I je ciężko rozwarstwić, żeby wziąć sobie plasterek, bo jest po prostu tak ten. To nic. Trudno. Cena jaka była? 3,99. I co my tu mamy? Kiełbaska biała. 4,74. Od razu zarzucę do zamrażarki. Będzie na jakiś szybki obiad. Albo na barszczyk biały. Czy tam żurek. Następnie... Wiem, bawiliśmy się w śniegu, dlatego jest to mokre. Będę musiała powycierać. Braliśmy z choinek. Mąż kopał choinki, żeby te czapy pospadały. I Wojtek miał taką radochę, tak się chichrał. No i trochę do siatki widzę, wpadło mi śniegu. Bułeczki mleczne. No. Jakieś kulki dla Krystianka. On jak rok szkolny muszą być płatki. Dzień w dzień płatki. Kawa Woseba. Jak ostatnio mówiłam, że czemu ja nie mam takich maseczek, co kupiłam dla Was na rozdanie, dzisiaj sobie wzięłam. To chyba mój mąż wziął, bo sobie nie przypominam, żebym to kładła. Jeden por. Wiecie co, ciężko było coś kupić z warzyw. Ten por wydawał mi się najlepiej, w najlepszym stanie, jakim mogłam znaleźć. Fakt faktem był za 4,99, nie wiem, chyba za kilogram, tak? Więc to groszowe sprawy kosztował. Pietruszka i dwa razy ziemniaki. Jedne mam mączyste, a drugie mam sałatkowe.
I wracając do warzyw, doznałam szoku. Tak jak człowiek by chciał się odchudzać i tak więcej jeść warzyw, owoców. Oczywiście w końcu w Lidlu jest banany. Promocji, jak ja już mam banany, bo się doczekać nie mogłam w Lidlu promocji na banany. <clears throat> No i tak jak człowiek by chciał się odchudzać, już nie wspomnę, że sałata droga, to drogie, tamto drogie. No już nie mówię, że tylko w Lidlu, ale też w innych sklepach. Chociaż tak dzisiaj mi się rzuciło w Lidlu, bo akurat zaczęłam patrzeć, jakie warzywa są, bo chciałam coś dokupić. Pomidorki widzę, jeszcze mam 3, o dziwo jeszcze w całości nie pogryzione przez Wojtka. Ale ogórek ten długi 16,99 za kilogram. A wydaje mi się, że w tamtym tygodniu kupowałam po 10 zł za kilogram. Bo pamiętam, że w którymś sklepie wzięłam ogórka i tak potem na rachunku spojrzałam, że kosztował 5 z hakiem, ale no duży był ten ogórek. Więc cena no zabójcza. 16,99 za kilogram ogórka. No nie wiem, kto im to kupi. A cukinia za kilogram kosztuje 14,99 albo odwrotnie. Albo ogórki taniej, a cukinia drożej. Może tak być, ja już może źle pamiętam, ale po prostu no ceny zaporowe. Papryka minimum 10 zł za kilogram. No powiem Wam, że ciężko, ciężko. Nie wiem, co mam myśleć. Warzywa są drogie, strasznie. Owoce nie lepsze. Chyba muszę poszukać jakiegoś sklepu, gdzie są tańsze te warzywa, bo no mówię, cena, no nie oszukujmy się, dla niektórych to jest cena zaporowa. Tak patrząc dla mnie, kupić na obiad jednego ogórka, no to taki ogórek w tym momencie mnie kosztowałby 8 zł i to jest jeden obiad. Jedna mizeria z tego. Cukinia, no to tam były takie malutkie, no dobra, no to takie malutkie, no to musiałabym wziąć przynajmniej z pół kilo, ze 2-3 sztuki, żeby, bo jak staram się, jak robię cukinię, to albo cukinia robi za takie warzywo w dużej ilości i ziemniaczki, i mięsko, albo cukinia u mnie robi za brak ziemniaka, czyli jest jej dużo. Więc no w tym momencie taką zrobić cukinię. O matko. No dobra. Kochani, żegnam. Idę chować, dopóki Wojtek poszedł i mnie nie będzie tu buszował. Pamiętajcie o rozdaniu, pamiętajcie o komentarzach, o lajkach, o subach i do zobaczenia na następnym filmie. Pa!